Cześć, siemanko, z tej strony squido, to jest trzeci odcinek Yogboxa i dzisiaj zgodnie z obietnicą zbudujemy nowy dom. Obiecałem to już na drugi odcinek, ale wypadły plany. Teraz również mi wypadły inne plany, ale skoro obiecałem już, no to nie mogę właśnie zawieść oczekiwań i będę budował nawet do późnej, późnej, późnej nocy i się nie wyśpię i będę musiał wstać rano do pracy, ale... Ale jaki jest plus? No coś będzie się działo. O, coś mało tych drzew. Nie wszystkie zdążyły urosnąć, no ale co, musimy stąd już się zbierać powoli. Więc zabiorę to, co jednak urosło. O, tutaj ładnie. Nie wszystko, ale jednak coś tam mamy. Tutaj też będzie ładnie. No, i to było na tyle. Nie wiem, może zostawię tutaj, niech sobie rosną te drzewka tutaj. Bo tych sadzonek mam naprawdę sporo. E, kilka staków właśnie drewna, drewno zabieramy ze sobą. Nie mam nic więcej takiego surowców ważnego, co bym chciał zabrać. No domek będzie z drewna i tylko z drewna. No bo nie mam żadnych innych surowców, które były jakieś tam wartościowe. Bo to wszystko wrócę na pewno jeszcze. Łopatę mam, zabierzemy sobie jeszcze jeden kilof, łopatę, jeszcze jedną siekierę, o, bo tą drewnianą zaraz wyrzucę. Eee, tak, miecza nie biorę, e, ponieważ napisaliście mi w komentarzach, że te wszystkie miecze mam wyrzucić, w ogóle nie patrzeć na to, że to, że, to, że żelazny, diaksowy i tak dalej, mam używać tylko tego miecza. Tak napisaliście mi w komentarzach, no więc tego miecza będę używać. Um, co jeszcze? Hmm. No, na pewno coś jeszcze było. Aha, o wiosce. Był taki ciekawy komentarz, żeby rozwijać tą wioskę, natomiast yy, tak, żeby tutaj im dawać surowce i oni będą sobie budować z tego. Tylko że ja nie wiem, jak dawać im te surowce, bo jeśli daję, a nawet tego nie idzie przeciągnąć, prawda, do tej skrzyni. Nie wiem, czy mam im je sprzedawać, czy co. Yy, dlatego napiszcie mi, co mam zrobić z tymi surowcami, żeby im je tak dostarczyć. Gdzie idę, na jaką miejscówkę? Liczę na to, że wybudujemy się obok tej świątyni, którą widziałem w poprzednim odcinku. Nie byłem tam jeszcze, ale może być to ciekawe. Gdzie ona to była? Chyba gdzieś tu.
Chyba gdzieś tutaj, prawda? O, widać ją już. Tak więc daleko to nie jest, a można naprawdę ciekawe tam rzecz ogarnąć. O kurczę, bym umarł. E, a propos właśnie tych jeszcze serduszek, bo wszyscy piszą, żeby jednak zostawić te serduszka na level, no bo level daje więcej serc. E, zostawić te, zostawić je po prostu. Nie używać do miecza, tylko je zostawić, żeby było jak najwięcej a, serduszek, prawda? Tylko że to jest coraz ciężej się je zdobywa, a można je stracić. E, więc tak sobie postanowiłem, że jeszcze do pięćdziesiątego levela przeżyję, nie będę jakoś tam ostro walczył. A, a na pięćdziesiątym levelu od razu wszystko będę pakować w miecz. Bo to jeszcze dostanę za dwa serduszka. Będę mieć właśnie, nie wiem ile teraz mam, bo nie chce mi się liczyć. Dobra, nie idziemy tu, bo tu mogą być jakieś pułapki. A, a ja nie chcę się w to pakować. Ale zobaczmy tak. Bo tu widzę jest sporo, naprawdę bogato w to złoto. Nie wiem, czy by sobie czasem nie wziąć takiego jednego bloku. A dobra, myślę, że sobie zabierzemy. Może nie jeden, a więcej takich bloków. A co tam, będziemy kraść. A oczywiście nie tym kilofem, ale tym. I zabierzemy tych bloków sobie dokładnie siedem? siedem. Bo mamy z tego za prawie cały stack właśnie mm, żele, złota. A złoto jest potrzebne, żeby walczyć z wilkołakami. A, no i dlatego właśnie go zbieram. Ta świątynia naprawdę dzięki do tego się przyda. Zobaczcie, ile tego złota tutaj jest wszędzie. Naprawdę jest bardzo, bardzo bogate. Ach, musimy jeszcze sobie znaleźć właśnie to miejsce, gdzie bym się mógł wybudować. Bo tutaj gdzieś, no, no nic nie widzę, nie widzę nic, same takie góry. A w górach, no nie warto się zbudować. W sumie mógłbym też zamieszkać w tej świątyni. To jest pomysł. Hmm, chyba nie głupi nawet. Ej, <laughs> po co coś budować, skoro mogę mieć właściwie taką wielką przestrzeń? Zróbmy tak, zróbmy głosowanie w komentarzach. Czy zamieszkać w świątyni, czy zamieszkać w domku, który wybuduję sobie w tym odcinku. Ale on nie będzie tak epicki jak to. Nie, to będzie malutki, skromny domek. Taki, taki tylko, żeby był właśnie na te potrzeby najważniejsze. Chociaż mam trochę surowców, mogę się coś pobawić. Ale na pewno nie w takie coś. Nie, to nie będzie taka wielka świątynia. Jak to tutaj? No dobra.
Tutaj się świat oczywiście nie załadował. Czy to będzie oznaczać crash? Nie wiadomo. Ale za to zobaczmy sobie, co jest w podziemiach. No i tak patrzę, patrzę, no i nic ciekawego tam nie widzę. A dlatego też raczej się tam nie będziemy wybierać. Są też szmaragdy, ale to jest jedyna taka rzecz, która tam jest wartościowa, no bo diaksy nie są potrzebne. Co do właśnie jeszcze kilofa, to pisaliście mi też, że ten miecz kopie szybciej niż kilof i dlatego mam ulepszać miecz. Tak. Tylko napiszcie mi jeszcze jedną rzecz w komentarzach. Nie wiem, czy o to już pytałem, ale jakoś tak nie znalazłem odpowiedzi. Co tu się opłaca ulepszać? Co dokładnie? Damage, critical, hardness, knockback, sharpness, efficiency, knockback znowu, smite, fire, loot oraz bone of Atro, coś tam, to jest na szkielety raczej chyba. Nie, to jest bone, nieważne. Eee, nieważne. <laughs> Coś pomieszałem właśnie, ale to chyba jest ten aspekt przeciwko szkieletom. Oraz e, pająkom? Albo, albo pająkom. No, coś takiego. No, tu jest taki nieprzyjazny dość biom, nie mogę sobie znaleźć miejsca na budowę domu. Chociaż jakbym to tutaj wszystko garnął, no to by było. Byłoby? A, ale to jest takie nieprzyjazne, nie ma fajnego widoku. Dlatego też to miejsce mi się nie podoba. Chyba że na szczycie góry. To jest też fajna myśl. Zobaczymy, ile tam jest miejsca. Czy uda mi się coś zmieścić na tej, na tym szczycie. No i prawie jesteśmy. Tu jakaś jaskinia. O, coś mi jedzenie nie schodzi. Aha. Gram na peacefulu, bo nie chciałem, żeby mnie zabiło coś jak e, te drzewa rosły sobie. Dlatego grałem na peacefulu. Um, I co? Tutaj nie ma miejsca również. Jest to za mało. Zdecydowanie za mało. Eee, tak. Wow. Teraz już czuć, że gram nie na peacefulu. Dobra, musimy coś tutaj jednak zrobić, no bo nie można tak podróżować i podróżować. Chyba że to by był domek na środku zamarzniętego jeziora, ale to nie jest najlepszy pomysł. What the fuck? Dawać go, dawać go, dawać go. A, uciekł.
Spalił ze wstydu. Dobra. A, jest tu gdzieś? No, tam jest. A, go zabiję zaraz. No, znowu uciekł. Dobra, to nie będzie miało sensu a, w tamtą stronę iść. Myślałem właśnie, że tam będzie fajnie. Ale nie, ale nie. Tam jest okropnie. Pójdziemy sobie w drugą stronę. Ale chyba już kończy się dzień. Nie tak to miało być. Oj, nie tak, zdecydowanie nie tak. Muszę szybko, prędko gnać do łóżka, zanim się tutaj pospawnują potwory groźne, niebezpieczne, bo mogą one mi trochę popsuć zdrowie. Dobra. Już jesteśmy prawie w domu. Dobra nocka i głodek tak widać od razu się ruszył. Trzeba jednak uzupełniać. Dobra, gdzieś dalej od wioski ten domek chciałbym zrobić jak już. Więc pójdziemy sobie w drugą stronę. Ciekawe, co tam będzie do zaoferowania. Fajna wyspa. Chyba tam zrobimy domek. To jest fajny pomysł moim zdaniem. Tak. Na tej oto wyspie domek, czemu nie? Albo na tamtej. Ogólnie gdzieś na wyspie. Jeszcze nie miałem domu na wyspie, to jest ciekawe. I później bym zrobił kolejkę pod ziemią? Albo nie pod ziemią. Chociaż nie wiem, czy na Yogboxie opłaca się robić kolejkę. Hmm. Jak wiecie, kolejkę do wioski, kolejkę gdzieś tam do drugiej bazy. No nie wiem, do czegoś tam. Ale nie wiem, czy tutaj na Yogboxie się opłaca robić kolejkę. Tam jest kolejna wieża. Tutaj sobie zrobimy, myślę, na tej oto wyspie, bo jest blisko tutaj lądu. W ogóle what the fuck, coś mnie zaczęło atakować. To jest jakiś krokodyl? Krokodyl, malutki. Malutki krokodyl, a gdyby to był wielki krokodyl, co by to było? Wow. Żółw się schował przede mną. Okej. A tu jakieś portale, portale, okej, okej, okej. Jest dobrze. Budujemy się tutaj zdecydowanie. Chyba że tam. Hm. To jest też właśnie dylemat. Zaraz ogarniemy. Gdzie lepiej. O nie, krokodyl! O nie, piranie! O nie! Dobra. Zapomniałem, że lepiej nie wchodzić na tej paczce modów do wody. A będzie mnie atakował na lądzie? Dobra, sam sobie na to zasłużył. Żeby umrzeć, nie chciałem go zabijać. Ale no tak, trzeba będzie żyć z krokodylami, jeśli się na to zdecyduje. No ale dobra. Myślę, że sobie dam radę.
A więc zetnę tutaj to. Zacznę budować domek. O, no i myślę, że zobaczymy się już, jak go zbuduję, dlatego że nie chciałbym, aby e, no was nudzić tym wszystkim, bo to nudne jest to budowanie. To nie jest takie ciekawe, jak sobie chodzisz i gadasz do kamery, tylko to jest myślisz, stawiasz klocek i zanudzasz ludzi, więc lepiej tego nie robić. I dlatego zobaczymy się, gdy to już tak fajnie uda mi się ogarnąć, a materiałów jest sporo i myślę, że też jakaś kreatywna myśl wpadnie mi do głowy i uda się nawet ciekawy domek zrobić. Tak więc do zobaczenia. Witajcie z powrotem po krótkiej przerwie. Udało mi się coś takiego zbudować. Nie jest to może szczyt jakichś technicznych marzeń, ale miałem też ograniczone miejsce, zasoby i tak dalej. Postaram się zrobić jakiś domek w mojej kolejnej serii, który będzie dużo lepszy od tego. Natomiast ten myślę, że nie wygląda szałowo, ale spełnia swoje zadanie i jest nawet trzypiętrowy, licząc od parteru. Tutaj mamy oczywiście parter, czyli pierwsze, pierwsze <laughs> piętro. Tutaj mamy drugie piętro, gdzie sobie mogę... Um, hmm. Drugi poziom, dobra, nie będę mieszał z tymi piętrami, bo wiem, że tak się nie, nie mówi poprawnie. Dlatego tutaj jest drugi poziom i trzeci poziom, gdzie się po drabince wchodzi praktycznie już na sam strych. Nie wiem, czy tutaj nie przesadziłem dachu. Zobaczcie sami, ten dach jest tutaj moim zdaniem chyba trochę za długi, ale chyba już go tak zostawię. No bo w sumie za ten obrys domku i tak on nie wykracza. A może jest za długi, ale co z tego. Myślę, że do tego domu będzie pasować. Dobra, schodzimy już stąd. Tutaj jeszcze nie ma okien, tutaj jeszcze nie ma nic. Nie wiem, czy tutaj będę robić okna. Raczej zrobię tutaj magazyn. Okna może też, ale magazyn. To na pewno. Eee, muszę najpierw crafting gdzieś tutaj postawić. Płotki możemy sobie jeszcze wykorzystać, aby tutaj zrobić, o, coś takiego. Tu lubię crafting. O, tak wbudowany w to? To jest ciekawa właśnie myśl. Zrobiłem więcej tych craftingów, bo chciałem jakiś właśnie wzorek tutaj ogarnąć. A, no ale póki co jeszcze tego nie zrobiłem. Ale być może zrobię, zobaczymy. W każdym razie tych craftingów jest na zapas i możemy sobie jeszcze zrobić do tego skrzynki, skrzynie właśnie, które mogą tutaj posłużyć do przechowywania najróżniejszych przedmiotów. Tylko nie wiem, czy aż tak dużo tego mi jest potrzebne. Nie no, raczej tak.
Raczej aż tak dużo. O, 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 okej. Dobra. Jeszcze jedna. Ale się wykosztowałem. Nie mam już nic drewna, nie mam nic. A nie, dobra, mam jeszcze stack. Nie jest tragedii, nie ma tragedii. Jest nawet dobrze, ale zesztywniałem przez tą godzinę. Kurczę, nie mogę nawet słów wypowiedzieć. Uff, budowa domku zajęła mi godzinkę czasu, także nie aż tak długo. Nie jest tak źle. Hmm. Okej, od samej ściany będzie to bardziej... O, więcej miejsca uzyskamy, ale i tak mało, za mało. Więc od samej ściany to nie był dobry pomysł, bo i tak musimy przesuwać o jedno teraz, żeby fajnie to nam zagrało się. Tak więc nie od samej ściany. Tutaj jeszcze będą gdzieś okna, mam nadzieję. No muszą być. Dobra, mamy ile skrzyń? Pięć? Dobrze, dobrze, chyba widzę. Chyba pięć skrzyń. Tutaj mogą być jeszcze kolejne. W sumie to nad tym jeszcze pomyślimy, jak tu je ułożyć. A tutaj widziałem takie, znaczy chciałbym zrobić tutaj takie okno, to już na pewno zrobię. Może jakieś większe nawet. O, bo tu mamy dużo miejsca nawet. Więc możemy sobie dość dużo to okno zrobić. Dobra. Myślę, że większego to nie trzeba. Gdyby się jednak dało, gdyby się dało wszystko fajnie zrobić, to bym to fajnie zrobił, ale to jest wersja coś tam jeden, dwa, trzy, gdzie nie ma jeszcze tych wielu fajnych urozmaiceń i jest to wszystko tak średnio. Także trzeba trochę kombinować, także no nie jest to najlepiej, jakby mogło być, ale okej, nie będę narzekać. Da się właściwie przeżyć. Tu mamy pięć skrzyń i czy możemy sobie zrobić taki triczek? Raz, dwa, trzy. O, możemy chyba sobie zrobić taki triczek, pomyśl nad tym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Idealnie. Tylko że te skrzynie mi się wszystko tak odwróciły. Muszę je, je tak przewrócić na dobrą stronę. O, dobra, one się nie chcą w dobrej stronie ustawić. Chyba dlatego, że nie ma nic pod nimi. A gdyby coś pod nimi było, to by się ładnie ustawiły. Dlatego coś tutaj na szybko wrzucimy. O, widzicie? Od razu się same ustawiają. Nie trzeba nawet ich niszczyć.
Dobra, ta jedna jest jakaś oporna. Dlatego postawimy jeszcze raz pod nią klocka i już jest dobrze. E, jest tak ciemno, bo nie wziąłem żadnych przedmiotów. E, jakoś mi się nie chciało nic zbierać. E, magazyn zrobiony. Fajnie ten magazyn wygląda. Muszę przyznać, że postarałem się z kreatywnością. Domek myślę, że też fajnie wygląda. Dwa wyjścia tutaj ma. Myślę, że się postarałem z kreatywnością. Skoro już to mi się nacisnęło przypadkowo, no to dodamy sobie i tak. Um, na którym to było? Który ja tu przycisk nacisnąłem? Dobra, ja mam już waypoint. I nazwiemy go domek. Taki kolor domyślny niech zostanie. No i okej. Domek jak marzenie. No dobra, aż taki dobry to nie jest. Ale jest okej. Myślę, że jest okej. Myślę, że jest dobry. No i na pewno mi wystarczy. Um, tak więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Ja tu jeszcze oświetlę sobie wszystko ładniej, bo gram na Peaceful, bo buduję. Tak, ja większość tej serii spędzam na Peaceful. <laughs> Okej, ale mi to wybaczycie, ponieważ jestem bardzo początkującym graczem i nic nie ogarniam. Także dzięki za oglądanie, klikajcie zawsze te łapy w górę. O, już lepiej pokazuję. O. Klikajcie łapy w górę. A ciężko mi jest tak wygiąć rękę. A tą ręką... Może nie, tą ręką lepiej pokazać. Dobra, nieważne. Tak więc klikajcie łapy w górę i do zobaczenia, do subskrybowania. Na razie, pa, cześć.